Witam, witam wszystkich w tą piękną niedzielę słoneczną. Jeszcze słoneczko jest. Także jeszcze te noce już są coraz zimniejsze. Bażanciki będziemy karmić. Pójdziemy im zrobić mieszankę. Bo wczoraj przyszła mi mieszanka dla nich. Znaczy mieszanka. Ziarna takie. Proso, srogo, słonecznik. Teraz trochę trzeba im więcej takich właśnie oleistych, rzepaku dodawać, bo to wiadomo, jesień, zimne, zimne dni, noce, perłoszyjki, jak zawsze, dzikusy, ale już taki urok. Bażancik diamentowy gdzieś tam się nam, o, tu się schował. Koguty pieją. Ty, czarnuchu, pokaż się. Uciekł. Młode kury. Puściliśmy. Dwa koguciki, dwie kurki. Uciekacie. A ty co tutaj? Samiczka. Chłodno. Myży powyjadały. Zaraz im nasypiemy. Stąd dzisiaj będziemy samiczkę zabierać jedną. Tam do przodu, łowną. Tutaj tam schowała się nam. O, tutaj już ładna jest. Będziemy samca wymieniać ze znajomym właśnie łownego. Żeby nie było pokrewieństwa.
Nie będzie trzeba dokupywać, jak to się mówi, obcych kurek, tylko swoje się zostawi, tylko się kogucika zmieni. Mamy też nowe kaczuchy. Staropolskie, gdzie one to tutaj chodzą sobie. 5 sztuk. Kaczorek, dwie kaczki. I tam jeszcze kaczorek i kaczuszka biała. Powiem wam szczerze, że podobają mi się, naprawdę ładne są. I u mnie ten komplecik zostaje. Akurat nie ten kaczor, tylko tamten kaczor z taką tą białą krawatką. Ale no są naprawdę jakoś tam do kaczek nie jestem jakoś przekonany, ale te mi się bardzo podobają. Fajne ma takie loczki na ogonku. Jeden. Czego krzyczysz? I czego krzyczysz tutaj? Czego krzyczysz? No i standard, gigusy. Mają wodę, zabrudzona już ta woda, ale im to nie przeszkadza. Lubią się naprawdę kąpać, nurkować w niej. Ale te no staropolskie piękne kaczki. Także mówię, no u mnie na pewno zostaje kaczorek i te dwie kaczuszki. A biała kaczuszka i tamten kaczorek idzie na sprzedaż. Będziemy je do tyłu przynosić wszystkie, bo nie chcę tutaj kaczek z kurami, bo jednak no, kaczki to brudzą, tak. Mówię, a tak już takiego jak widać jest taki burdel już na tym wybiegu przez te kaczki. Dlatego idą do tyłu. Nie będę ich tutaj trzymał z kurami. Może pójdziemy teraz tutaj, zobaczcie, jak ładnie mi ten cytrynowiec chiński wybił. No ładnie się rozrósł. Super mi się podoba. A tutaj miałem tam jeszcze jeden w rogu jest, ale on usechł. Tu widzicie? Usechł cały. Nie ma nic. Nie wiem, co się mu stało. Jest tylko ten jeden. Ale mam tam jakieś krzewy, to sobie przesadzę po prostu i tam do tyłu.
Co czekacie? Czekacie, pszenica wszędzie leży rozsypana. Nie chcecie wyjadać, ale zaraz damy wam. Damy wam mieszanki, troszkę trawy. Wczoraj dawałem trawę, naprawdę lubią zieleninkę, także sobie pojadły. Dobra, idziemy do przodu teraz. Chodźcie do przodu. Jeszcze tam coś pokażemy, mieszankę wymieszać. Albo inaczej, idziemy pierw mieszankę sobie wymieszamy i będziemy się widzieli w wolierach. No i mieszankę robimy, też mam rzepaku trochę nasypane. No i damy pszenicy. Ojej, tak nisko, już mało jej. Została jeszcze jedna beczka. I tam w tym koszu całe. No ale stąd trzeba wybrać. Ojej, powiem wam, że no masakra, nie chcę się tam sięgać aż tak nisko. Jedną ręką to jest naprawdę niewygodnie. Muszę tą beczkę nachylić jakoś. I tak tu jest ciemno. A ja muszę w tej beczce kopać. No. Pszenicę już mamy zamówioną. Także przekładam dobrze. Fajna cena, bo 90 zł za metr. Już z przywozem oczywiście. Ja nie muszę sam jeździć, tylko znajomy przywozi mi. Nawet pomaga rozładować. O, i tutaj taką mieszaneczkę mamy. Wczoraj przyszła. Dla papug, no w sam raz jest słonecznik. No jest. Tu widzę chyba, no jest owies nawet. Troszkę grochu. Ale brałem właśnie specjalnie też pod papugi właśnie, żeby... Bo jak zawsze gdzieś tam ich karmię, to żeby razem z papugami miały. Dobra. Teraz muszę to wymieszać. Wsypuję tutaj do beczki. Do tej beczki zamykam i telepotanko muszę to wytelepotać.
Dymi się. Poczekajcie. Tylko wezmę to, wymieszam. I wymieszane. I idziemy dawać ptaszkom. Idziemy najpierw tutaj z przodu, sobie pochodzimy. Podajemy. I później przejdziemy do tyłu. Tylko muszę to teraz z powrotem przesypać do tego wiadra. Nie przemyślałem. Albo wiecie co? Chodźcie do tyłu. Wyjdziemy sobie tyłem tutaj. Tu przejdziemy sobie, pójdziemy do tyłu do bażantów. Piach czeka na wymianę w wolierach. Prawdopodobnie teraz będę się w poniedziałek za to brał. No ale jest piękna pogoda, zobaczcie. Jesienna pogoda, no super, cieplutko. Naprawdę. Przejdziemy sobie tutaj od tyłu do bażantów. No i zaraz tutaj trzeba wejść tu. Zamykanie. No. Zrywamy jeszcze zaraz zieleniny. Damy im. Pokażę się cukróweczki. Tam już kolejne. Niedawno co obrączkowałem dwa. A to już no wostrzą. Co? A tam już kolejne mamy, zobaczcie. Już takie ładne. Tutaj widzi? Jeszcze nie. Gdzie? A, tu jest, patrzcie, szukam. On tutaj siedzi sobie. Ale już naprawdę teraz te gniazda będę ściągał. Tylko tamto jedno zostawiam, bo te młode są. Wszystkie gniazda już ściągam. Od właśnie, od gołębi, bo już naprawdę nie chcę żadnych jajek, nie, żeby się niosły. Sprzątam te woliery, żeby był już porządek. I będziemy zasłaniać już. Sikać kury. Te jabłka coś słabo jecie.
Chodźcie, chodźcie. Jeszcze jedna. No uciekaj. Uciekaj. Tam tylko pszenica została. Same koguty, powiem wam, tu zostały. No. Jest tych kogutów i to sporo. Dobra, wychodzimy, idziemy dalej do diamentowych. Ale powiem wam, że super dzisiaj, aż chce się chodzić naprawdę po dworze. Wiaterek nie wieje, wczoraj było chłodniej. Dzisiaj już naprawdę przyjemnie jest. Oby więcej jeszcze takich dni, tych jesiennych. Proszę bardzo. Pałacu krówek. Te gołębie to się zawsze tak płoszą. Dzikusy. Ale co zrobić? Taki ich urok. Jak to można nazwać? Czy to urok? To nie wiem. Wy dzikusy. Pokażcie się chociaż chwilkę.
Mamy ojciec albo matka broni młodych. Nie wiem, bo tej pary nie mam poznakowanej. Jednej, także nie wiem, czy to ojciec, czy to matka. Ktoś na pewno ich broni. Dobra. Idziemy dalej. Ja wam tylko jeść przynoszę. Czego się tak boicie? Zajadasz sobie trawkę. Wpuściliśmy teraz dwie kurki młode. Zobaczcie, jak się kogut stroszy. No nie chcę nam tutaj wyostrzyć. Na kurka się schowała. Przez siatkę słabo widać. Tam jest jedna w rogu. I druga się tutaj schowała za deską właśnie. A tu jest stara. Czy stara? Tamtegoroczna. Też nasza. Ale ta, zobaczcie. Co kogucik wyrabia. Szkoda, że tam się schowała. Na głowie już się też pierzy. Super to wygląda, nie? Jak właśnie bażanty tokują do kura.
No chyba nie wyjdzie. Tamta już zażywa kąpieli w piachu. No bo ona jednak była w wolierze w środku tam. Tam też dosypywałem im piachu. No ale nie mieli tyle jak no tutaj, nie? To podłoże. O, kogut poszedł za nią. Uciekła nam, wyszła. Teraz facet w raju. Trzy kobiety. Ale będziemy go wymieniać. Bo to są jego córki, także no nie może być takie pokrewieństwo. No super, dobra. Już chyba tutaj nam nic więcej nie zademonstruje. Tam gdzieś kurki się nie mogą dogadać. Siostry, bo to siostry są. Jakaś mała sprzeczka. No pokaż coś jeszcze, pokaż. No i dobra, idziemy teraz tutaj damy. Z przodu ptaszkom. Muszę tą klatkę wynieść do tyłu. No i tutaj o, widzicie, trzymam cały czas w wodzie. Muszę w końcu posadzić. Jest nawet winogron. A widzę, że ładnie rośnie, także też go muszę posadzić. Zajmę się tym. Nie dzisiaj, ale jutro prawdopodobnie.
Czym wejdziemy? Do złotego kogucika. Albo nie, nie będę wchodził. Wezmę mu tylko tak przez drzwi. Czekaj, bo zaraz mi uciekną. Przez drzwi nasypiemy. Ładny. Jakby ktoś szukał kogucika trzyletniego. Także mam dostępny. Proszę, jaki piękny. Super, piękny jesteś. Muszę teraz rozdzielić właśnie samce senegalskiego stąd, bo chcę te szeki, tego szeka i tego białego właśnie wpuścić do samiczki, żeby mi się tutaj już na przyszły rok wzięły w parę. I mamy dwa młode jeszcze, to już też nie wiem, co to będzie. To są akurat te dwa młode. Zobaczymy. Idziemy tutaj teraz do papug. Też do złotych. Powiem wam, że przestały się nieść przepiórki. Wydaje mi się, że ta pogoda teraz już tak chłodno zrobiło i przez to się przestały nieść. Jedzcie. Tu też kurka była złota bardzo, powiem wam, coś ją wzięło. Katar miała, dziób otwarty. Ale jak widzicie, przeszło jej. I została u nas już. I kogucika wymieniłem. Obca krew. Także została u nas. To jest nowy kawaler. Znaczy już nie kawaler. To ma trzy kurki. To tegoroczny samczyk. Też bardzo ładny.
Zaraz też wam dosypię. Dobra, idziemy dalej. Uciekać. Tyle dobrego, że nie podlatują papugi do drzwi, że nie chcą po prostu myknąć nam. Chodźcie do świergotek i do kogucika też złotego. Zobaczymy, czy... Powiem, że świergotki mają, ale ja im osobno wsypię. Tylko jemu dosypię troszkę. Musiałem tutaj nakręcić, bo zeberki przylatywały tutaj do woliery. Ale akurat świergotki nic im nie robiły, także razem sobie tutaj fruwały. Właśnie, chodźcie. O, patrzcie. Ciekawe, czy tam już nie ma młodych. Tego się obawiałem. Nie chciałem właśnie mieć zeberek już po prostu. Młodych oczywiście. Chciałem to już wszystko powyrzucać, zeberki przenieść, a to... No, ciekawe, czy jajeczka, czy młode. Chodźcie. Zajrzyjmy tam do nich. Bo jestem sam ciekawy. Idziemy. Wchodzimy tutaj. No, ciekawe, co te zeberki nam tutaj przyszykowały. Jaką mamy niespodziankę. Banda łupa. Powiem wam, jak mam te zeberki, tak trudno jednak w ogóle w tej wolierze. A bardzo mi się podobają właśnie ich te takie te piski, jakie wydają. Albo śpiewy, jak to tam nazwać. Chodźcie, idziemy, zobaczymy. O! Widzę, tutaj jajeczko leży. Musimy otworzyć to. Zajrzyjmy. Są dwie młode zeberki i jajka widzę. Ale tutaj jedno jajeczko takie. Wrzucimy je z powrotem. No, są dwie młode zeberki. Dobra, zamykamy. A jeszcze tutaj bym chciał zajrzeć.
Co tutaj się dzieje? Powiem wam, że tu nic nie widzę. A, są jajka. No i co, mamy jajeczka. Trzy jajka. Mały popłoch się zrobił. No wlatujcie, wlatujcie na jajeczka do młodych, grzejcie, bo chłodno jest. Także to byłoby na tyle z takiej niedzieli, z pokazu karmienie. Mam nadzieję, że się filmik spodoba. Pozdrawiam z mojej hodowli i widzimy się już za niedługo. Pozdrawiam.